Dojeżdżamy do Bałcika. Miasto to, położone nad niewielką zatoką, cieszy się opinią spokojnego, nieco prowincjonalnego kurortu i słynie z pięknego ogrodu botanicznego. Bałcik to malutkie miasteczko ze stromymi, brukowanymi uliczkami, bielonymi domami krytymi czerwonymi dachówkami. Spokojnie i cicho żyją tu potomkowie wszystkich tych którzy w dobie dziejów zjawiali się nad brzegami Morza Czarnego, przede wszystkim Greków, Bułgarów, Tatarów, Romów, Rumunów, Turków, nie wyłączając przedstawicieli innych mniejszości. Wszystko to nadaje Bałcikowi niepowtarzalny charakter. Po 1913 roku, w wyniku II wojny bałkańskiej, miasto znalazło się w granicach Rumunii, szybko stając się ulubionym kurortem królowej Marii. Która poleciła wybudować tutaj dla siebie pałacyk. W 1940 roku Bałczyk znów wrócił do Bułgarii. Wchodzimy przez bramę przypominającą łuk triumfalny. Za bramą rozpoczyna się cienista alejka wiodąca do bardzo fotogenicznego, ukrytego pośród drzew mostu weschnień. Pałacyk Królowej Rumunii nosi także poetycką nazwę Ciche Gniazdo. Pałacyk oraz otaczający go obszerny ogród zbudowano w latach 1924-1937 na zamówienie samej królowej jako jej letnią rezydencję. Ukryty jest on w bardzo malowniczym, niedostępnym dla wiatru miejscu, chronionym z trzech stron przez wysokie brzegi dzięki czemu jest tu urokliwie i zaciśnie. Sama królowa Maria była w linii prostej wnuczką angielskiej królowej Wiktorii oraz rosyjskiego cara Aleksandra II. W 1892 wyszła za mąż za Ferdynanda, przyszłego króla Rumunii. W dzieciństwie i wczesnej młodości Maria spędziła w Egipcie wiele lat, tam także przyjęła nową religię Bahaizm, która jest dość osobliwym połączeniem chrześcijaństwa, islamu i judaizmu. Tym też należy tłumaczyć obecność na terenie parku oraz w samym pałacyku rozmaitych symboli oraz elementów orientalnych, trackich, rzymskich i chrześcijańskich, które przeplatają się ze sobą w doskonałej harmonii.

i'm Sam pałacyk, ze względu na wysoką wieżę przypominającą minaret, bywa czasem mylony z meczetem. Pałacyk nie jest duży, lecz bardzo malowniczy. Nieco niżej, tuż obok pałacyku, jest także zejście na piękną, piaszczystą plażę. Chciałam jechać do tej wanny, żeby, chciałam zobaczyć Żeby Cię chwyciło teraz. Tam było takie wejście, gdzie dało się do produkcji, wejść. Wchodziliśmy bardzo ręce, ale później e, to zamknęli i nie da się wejść za żadnym stronę, To jest e, po prostu bez wstępu, nie ma jak. To jest, to jest tylko plaża i jeżeli tutaj się wejdzie, ja to nie w w płac. Nie płac. można się też korzystać. To nie jest plaża, to jest plaża, która ma, Ja nie wiem skąd jeżdżę.

sobie na Spacer po ogrodzie pozwalał przytomnić sobie, że autorom projektu, włoskim architektom, świetnie udało się połączyć ze sobą rozmaite elementy architektoniczne i doskonale wkomponować je w otoczenie. Na terenie ogrodu obok prawosławnej cerkwi znajduje się budowla stylizowana na antyczną świątynię, niedaleko są rzymskie płyty nagrobne, mauretańskie potoczki płynące pośród szpalerów drzew, oryginalne antyczne dzbany, cicho szemrzące strumyki, wodospady i mnóstwo, mnóstwo zieleni. Ще не, си, ще ми бъде тъжно, ще ми бъде тъжно без твоите ръца. Не, не си отивай, днес ще ти направя най-страшното признание. Под мостовете не шумят реки, когато ти не си, не си с мен. Пристанищата са пустинно тихи, когато теб те няма. Под мостовете не шумят реки, Tuż obok mostu widoczny jest wysoki, przepiękny wodospad sprawiający, że ten zaułek ogrodu należy do najbardziej uszekających miejsc w Pałciku. Bystamiście za Спринеси, отивай Ще ми бъде тъжно Ще ми бъде тъжно Без твоите ръце Не, не си отивай Ще ми бъде тъжно Без твоите единствени ръце Не, не си отивай ще да ми бъде тъжно, без твоите единствени ръце. U Twej. Szty mi Bogatyzmu. Szty mi Bogatyzmu. Bystwo Ite Racy. Nenesji U Twej. Dnes tytan prawie. Najpiękniejszy jest ogród Allaha, choć srebrna studnia i jalejki, wykładane kamieniami, są również bardzo malownicze. Park jest imitacją słynnego labiryntu kreteńskiego, zaś kaplicę zbudowano z kamienia sprowadzonego z krety. С небя гаса си нали, но споменът остава, като следа от огъня си въглен от жарава. Отиваш си нали, мъж независим ти си, спокоен съм, що нямаш тук. Ненужен си і диси А сколько пісні бяха само наші і сколько радоста в сирях любов под нас все жеміс повміча <gryzanie> Bardzo ładnie. Niezapomnianym doznaniem jest spacer po istniejącym obok pałacyku pięknym ogrodzie botanicznym. Rozpościera się on na powierzchni ponad 6,5 hektara, na których rezyduje około 3000 gatunków drzew, krzewów i kwiatów. Sam ogród kaktusów obejmuje ponad 250 gatunków, przez co stanowi drugą pod względem liczby odmian kolekcję europejską. Завръщам се тук след години и боса вървя по брега. Реката потанала в синьо, събужда позната тага, събужда предишните чувства. Po złapaniu oddechu, małym odpoczynku i zimnym piwie przyjechaliśmy do Monasteru Aładża. Znajduje się w pieczarach skalnych, założony w czasie panowania tureckiego w XIII do XIV wieku. Kasztor Aładża ulokowany został w jaskini wapiennej w 40-metrowej skale. Tworzą go dwa poziomy, na których znajdują się dwie cerkiewki, kaplica, krypta, kuchnia i jadalnia, kilka cel i obejście dla inwentarza. Słowo Aładża jest persko-tureckiego pochodzenia i oznacza pstry, kolorowy. Określenie takie pochodzić mogło od koloru skał białych i szarych lub od pozostałości fresków znajdujących się wewnątrz. Dziś można wygodnie dotrzeć wszędzie po metalowych schodach zbudowanych specjalnie dla turystów. A sznurka jeden drugiemu podam. No tutaj wciąż nie wrosną. Ani popatrz się na mnie. Кой ще каже какво е любов? Кой ще каже какво е? Дали шум на море или да на планинско бусо Или среща случайна край някоя градска пияца? Или нежна на сред Чия аз ще муча с глача. Ще те милвам на сън и в съня си за тебе ще плача. Може само да остана, да правя бездомен. Но за мен и ти няма, не ще се превърне. Ти ще бъдеш все същата С тези очи, с тези плани, С тези тъмни коси От жарава и сняг И стакани Само аз ще изчезвам в нощта Тишината без края Без да зная защо И какво е любов Ще те милувам сън и съня си за тебе. Ще плача. Може сам да остана отлина, забравен след доме. Но за мене ти няма, не ще се превърнеш на спор. Miło i Po malutku wracamy do łodzeńca, jedziemy tą samą drogą bogaci o wspaniałe widoki i mnóstwo, mnóstwo informacji to była udana wycieczka całe grono tutaj zgromadzonych uczestników dzieci. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz, Proszę bardzo. Jeszcze tak uroczy. Rytm za życzenie z I, I proszę o jeszcze i na, na to konto proszę wypić za to z dróweczką i za urodę, żeby nas wszystkich nie opuściła. Nie opuściła.

żyją nam. Sola, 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 niechaj żyją nam. W niechaj żyją nam. Śpiewajcie, bo jeszcze wódki nie rozlają. <grym> w, <grym> w postaci, dwóch, w postaci no dwóch głosów, jednego altu, jednego e, sopranu, zaśpiewa stole. Możemy się pomylić, ale to chęci są. A nie nam pomoże. Tam gdzieś są. Nie nam, nie nie żyją nam. Nie żyją, mam, nie żyją nam, sto lat nie żyją nam, sto lat nie żyją nam, sto lat nie żyją nam, nie żyją nam, sto lat nie żyją